W sercu każdego człowieka, kiedy mówimy o sercu, nie odnosimy się jedynie do fizycznego organu, który pompuje krew, ale do głębszego, symbolicznego miejsca w nas samych, centrum naszej istoty. To serce jest przestrzenią, gdzie spotykają się nasze emocje, intuicje i duchowa mądrość. To miejsce, w którym niższe ja, średnie ja i wyższe ja łączą się, tworząc jedność, dzięki której możemy doświadczać życia w pełni, w harmonii i zgodzie z sobą samym oraz wszechświatem. Istnieją trzy fundamentalne aspekty, które razem tworzą naszą pełną osobowość. Zrozumienie ich, a także harmonijne współdziałanie tych trzech części jest kluczem do pełni życia i duchowego spełnienia. Niższe ja to twoje wewnętrzne dziecko. Serce dziecka jest pełne uczuć, a jego reakcje są czyste i naturalne. Niższe ja, nazywane także wewnętrznym dzieckiem, to nasza podświadomość, sfera, która przechowuje wszystkie wspomnienia, emocje i nawyki. Tak jak dziecko, niższe ja jest pełne uczuć, zarówno tych radosnych, jak i bolesnych. Reaguje spontanicznie na sytuacje życiowe. To ono odczuwa strach, radość, smutek czy lęk, które czasem mogą nas przytłaczać. Wyobraź sobie, że twoje wewnętrzne dziecko niesie ze sobą wszystkie swoje doświadczenia. Może być pełne energii, gotowe na przygodę, ale czasami może być zranione, wystraszone i potrzebować opieki. Wewnętrzne dziecko jest jak rzeka, płynąca przez twoje życie, pełna emocji i instynktownych reakcji. Czasami jednak ta rzeka napotyka przeszkody, stare rany, lęki czy nierozwiązane emocje. Kiedy tak się dzieje, niższe ja może utknąć w przeszłości, powtarzając te same schematy i reakcje. Aby pomóc wewnętrznemu dziecku płynąć dalej, musimy usunąć te przeszkody poprzez przebaczenie, uzdrawianie i troskę o nasze emocje. Jak rozpoznać wołanie niższego ja? Uzdrawianie wewnętrznego dziecka nie jest jednorazowym działaniem. To proces, który wymaga czasu i zaangażowania. Pamiętaj, że każda mała zmiana, każda chwila zrozumienia i przebaczenia przynosi krok ku większej harmonii i radości. Wewnętrzne dziecko potrzebuje Twojej miłości, opieki i uwagi. Praktyki przebaczenia, medytacji i wsłuchiwania się w emocje mogą pomóc Ci nawiązać głębszą więź z niższym ja i uzdrowić jego rany. Średnie ja, rodzic wewnętrznego dziecka, kto potrafi nauczyć się mądrości, potrafi także nauczyć spokoju swoje myśli. Średnie ja można porównać do rodzica wewnętrznego dziecka. To ono odpowiada za nasze świadome myślenie, analizowanie sytuacji i podejmowanie decyzji. Ego, które jest częścią średniego ja, często chce kontrolować wszystko, bo boi się nieznanego. Jak rodzic, który chce chronić swoje dziecko przed każdym zagrożeniem, tak średnie Ja stara się przewidywać i analizować każdy krok, co czasem może prowadzić do napięcia i stresu. Średnie ja można porównać do rodzica prowadzącego dziecko przez burzę. Myśli, jak utrzymać kontrolę nad sytuacją, ale czasem gubi się w nadmiernej trosce. Ważne jest, aby nauczyć średnie ja, czyli tego wewnętrznego rodzica, jak ufać życiu i odpuszczać nadmierną kontrolę. Medytacja oraz ćwiczenia oddechowe jest jak uspokajająca rozmowa z dzieckiem. Wystarczy wziąć kilka głębokich oddechów, skoncentrować się na teraz i pozwolić, by zarówno rodzic, średnie ja, jak i dziecko, niższe ja, poczuli się bezpiecznie. Kiedy zauważasz, że twoje myśli są rozproszone, że gubisz się między przeszłością a przyszłością, to znak, że twój wewnętrzny rodzic wymaga uwagi. Wystarczy kilka głębokich oddechów i przypomnienie sobie, że moment mocy jest teraz. Tylko teraz możemy coś zmienić. Odpuszczenie kontroli i skupienie się na chwili obecnej pomaga przywrócić harmonię między rodzicem a wewnętrznym dzieckiem. Wyższe ja, mądry przewodnik. Zaufaj swojemu sercu, które zawsze wie, co jest dla ciebie najlepsze. Wyższe ja to jak mądry przewodnik, starszy dorosły, który czuwa nad twoim wewnętrznym dzieckiem i rodzicem, średnim ja. Wyższe ja to twoja duchowa esencja, pełna mądrości i miłości. Jest jak starszy członek rodziny, który widzi pełny obraz twojego życia i zna najlepsze ścieżki, które prowadzą do harmonii i szczęścia. Wyższe ja zawsze wie, co jest dla ciebie najlepsze, nawet jeśli ty tego w danym momencie nie dostrzegasz. Tak jak mądry dorosły potrafi rozwiązywać konflikty między dzieckiem a rodzicem, tak wyższe ja pomaga zarówno niższemu ja, wewnętrznemu dziecku, jak i średniemu ja, rodzicowi, znaleźć wspólną ścieżkę. Kiedy dziecko się boi, a rodzic próbuje nadmiernie kontrolować, wyższe ja mówi: zaufaj, wszystko co się dzieje prowadzi cię ku lepszemu. Wyższe ja jest jak opiekuńcza, spokojna postać, która kładzie dłoń na ramieniu zarówno rodzica, jak i dziecka, przypominając, że miłość i spokój są kluczem do harmonii. Aby połączyć się z wyższym ja, potrzebujemy chwil refleksji, modlitwy lub medytacji, jakbyśmy zwracali się do starszego, mądrego doradcy po wsparcie i przewodnictwo. Kiedy masz kontakt z wyższym ja, czujesz, że jesteś na właściwej drodze, a twoje życie płynie w zgodzie z twoją duchową esencją. Życie w pełnej harmonii to moment, kiedy wszystkie trzy ja, wewnętrzne dziecko, niższe ja, rodzic, średnie ja i mądry przewodnik, wyższe ja, działają wspólnie. Kiedy opiekujesz się emocjami swojego wewnętrznego dziecka, uspokajasz swojego wewnętrznego rodzica i słuchasz mądrego przewodnika, wtedy twoje życie staje się pełne miłości, spokoju i wewnętrznej harmonii. Pamiętaj, że kluczem do tego procesu jest miłość, cierpliwość i przebaczenie. Kiedy każda część ciebie jest w zgodzie z resztą, możesz żyć pełnią i cieszyć się każdym dniem.
Każdy z tych trzech aspektów musi współpracować, abyśmy żyli w pełnej harmonii. Kiedy dbasz o swoje niższe ja, przebaczając, uzdrawiając wspomnienia, gdy uspokajasz średnie ja, skupiając się na teraźniejszości i gdy szukasz mądrości wyższego ja, modląc się i prosząc o przewodnictwo, wtedy stajesz się jednością. Miłość przynosi szczęście. Bez względu na to, co robisz, pozwól, by miłość, cierpliwość i przebaczenie prowadziły cię każdego dnia. W ten sposób harmonizujesz wszystkie swoje aspekty i doświadczasz pełni życia.